Cześć, witajcie, ja jestem Juliet i dzisiaj, no nie wiem, wyląd... wylądowałem w świecie, no nie wiem. Hmm, co ciekawe. Nie zapomnijcie o zadaniach dla was i no nie wiem, wylądowałem w jakimś świecie i no nie wiem, co się stało, jakby... Ja tam widzi... Ej, czy ja tam widziałam jakiś link? Czekajcie, no nie wiem, ktoś jest na... Jakiś Julier dwa. Ej, napiszcie w komentarzu, kto to może być. A może i się to teraz wyjaśni. Nie wiem, ale no dobra, idziemy na górę, bo tam widziałam jakiś, wiecie? Tam widziałam w ogóle, jak laguje strasznie. O, mam nadzieję, że ta osoba nie będzie hakerem. Jak kiedyś na naszym serwerze w Minecrafcie, to jest Minecraft na telefon. Chciałem sobie kontynuować serię, no ale co wam poradzić. Gdzieś tu był nick, czekajcie. Gdzieś tu wyczułem nick. Gdzieś tu wyczułem nick. Dlaczego otwarte drzwi? Nie zostawiałam otwartych drzwi. Kto? Halo?
Dzień dobry.
E, kim jesteś? Ja, ja poznaję ten głos.
Jestem twoim komputerem.
Kulka It? Kulka It! Elo! Nie no, Elowinka. Elowinka, nie wstydź, co się stało?
Moi rodzice stworzyli, pójdziemy, stworzyli wielką armię, żeby nie zaatakował i właśnie do Netheru i każdy zabił.
No i... Mm, czasem tak bywa.
Nie wiem, co poradzić.
Dobra, chodź, chodź. Yy, na, napisz się tutaj, nie, tutaj akurat, akurat nic nie ma, no niestety. Chodź za mną, ja ci dam jakieś, jakieś coś do picia, poczekaj.
Przepraszam, bo zniszczyłam przypadek łóżko.
Oj, nie, nie, to postaw znowu. Dobra, gdzie my tutaj mamy? Coś ukradałeś skrzynek?
Nie.
Bardzo dobrze.
Stałam.
W ogóle, dlaczego ty masz nick Julieryt? W ogóle się potem naprawić. W ogóle fajny domek?
No fajne.
Bo nie, w ogóle wiesz coś o tym, bo ja tutaj wszedłem sobie na świat i no nie wiem, jak, jakby mi ktoś zrobił pranie mózgu. Nie wiem.
No, no rodzice moi to zbudowali.
Ale, ale pranie mózgu, ktoś mi chyba zrobił pranie mózgu, no nie wiem w sumie, ja tu przeglądam wszystko ze skrzynek, bo ja tylko, nie wiem, ja nic nie pamiętam, a i nie zaglądaj do skrzynek, bo w sumie to mój dom, nie wiem, coś tak pamiętam, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, yy, dobra, chodźmy, ej, nie bij mnie, dobra, zamknijmy sposób drzwi i masz coś na, na, coś na pomysł, bo widać, jesteśmy na survivalu w ogóle, ja mam na, na sobie jakąś zbrojkę, aha, dobra, ja, ja mam jajko smoka.
No, przepraszam.
Dobra, nie, nie, nie ruszajmy go lepiej. Nie ruszajmy go lepiej. E, nie wiedziałem, że byłem taki prosem w, w Minecrafcie.
Mówiłem, żebyś nic nie ruszała. Yy, dobra, yy, dobra, to co robimy? Masz jakiś pomysł, bo widzę, że tu jestem...
No nie właśnie, właśnie jak nie było, to szybko nazbierałam drewna, bo mam sześćdziesiąt cztery.
Aha. Dobra, chodźmy, na... może najpierw sobie pozwiedzajmy ten dom, bo ja w ogóle pamiętam tylko, że to jest mój dom i ja wszystko zrobiłem w tym domu. Więc chodź sobie pozwiedzajmy, oczywiście nic nie kradnij, bo... Dobra, tutaj jest wyjście, w sumie już zwiedziliśmy ten dom, więc tutaj chyba żadnych ukrytych przejść, bo nie widziałam tu chyba. Jeśli macie pomysł, co tu może jeszcze być, to napisz, co to tak wystaje w tych schodach, tak wystawało. Głowa świnki? O, łebek świnki. Świnka. <laughs> Świnka, łodzinka, dobra, chodź. Gdzie ty jesteś?
Ten tutaj na dole.
No dobra, to chodź, idziemy, idziemy dalej. Nie chodź za mną, bo tutaj jest jakaś ścieżka.
I tutaj.
Tutaj. Aha, dobra, ale nie odpinaj jej. Nie odpinaj, właśnie jak szedłem tutaj sobie jeszcze poza... Nie, tutaj jest... Nie, to jest ścieżka Netheru, to nie. Nie. Na razie Nether sobie odłożymy na kolejny raz. Yy, albo w ogóle yy, na zawsze. Na zawsze sobie odłożymy Nether, bo, bo nie wiedziałem, że byłem taki prostem, ale jakoś się teraz cykam, no bo wiecie, nic nie pamiętam. Na później. Yy, nie idź do domu, bo widziałem, że nick jest tam przy domu, ale no, nie, nie idź do domu, nie idź do domu. Nie, bo, bo jest noc. Dobra, dobra, doceniam, doceniam. Dobra, sorry, sorry, sorry. <laughs> Yy, o, a ta świnka chudzinka to sobie biega. Yy, dobra, idę, idę. Tam, tam widziałem, że mamy łóżka, prawda? Tam mamy sypialnię. Tam mamy sypialnię?
No.
No to dobra, to idziemy. W ogóle, dlaczego ty masz nick Julieryt? Nie wiem, czy już mówiłem, musimy ci poprawić.
Nie, bo mój, bo właśnie ja sama sobie zrobiłam. Ja już robię.
Dobra, um, chyba ona mnie już nie słyszy, bo z czego co pamiętam, kulka była bardzo śpio, śpiochem, bardzo dużym. Pamiętajcie o zadaniach dla was i wiecie co? I to chyba będzie udany survival, bo już mam tu rozbudowane. W ogóle ja miałam na sobie zbrojkę, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Nie, o, o, jak ona chrapie głośno, jak ja tego nie lubiłem.
Hmm.
O ludzie. No ela kurka.
Juhu. Juhu, to mój najlepszy dzień.
No dlaczego najlepszy?
Juhu. Juhu, bo idę do Netheru.
Nie, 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 do żadnego netheru w następnym odcinku. Ja, jak zostawicie, jak zostawicie pod tym filmem dziesięć lajków.
No dobrze.
Dobra. Ile, ile lajków?
osiemnaście tysięcy.
Nie!
No to sto tysięcy. Nie.
Sześć lajków. Sześć lajków i następny odcinek, bo za, bo za takie rzeczy, no, głowa Creepera, głowa Steve'a. No, to już za to powinny być osiem łapek w górę, więc, więc ja, ja wam i tak robię furorę i...
Ej. Jeżeli to mogę, o, mogę się przebrać.
No, no w sumie tak, dobra, ja ci tutaj daję, masz... Tu, ja ci już dałem, tutaj masz pod, na podłodze. Dobra, y, masz mieczyk, to i budki. Oj, poczekaj, ja ci dam budki. I, i weź się, ubierz i e, widzimy się na dworzu. Więc tam idź do garderoby albo po prostu ja nie będę patrzeć. Mm, tylko nie, czy to, nie, nie wiem, czy to, nie, no dobra, ja, ja tutaj będę siedział i po prostu. Jesteś już ubrana?
Tak.
Już jesteś?
Tak jestem.
Jesteś? No to dobra, to idziemy. Chodź, idziemy. A nie, bo tutaj jest, to jest balkon. <laughs> Tutaj jest balkon, za, z, zawrót. Z, tutaj, tutaj jest chyba wyjście. Jest się gubię po tym domu. Ludzie, dobra, tutaj jest wyjście, tutaj jest wyjście na sto procent. Dobra.
A nie przez szybę.
Nie przez szybę, co ty nam wybijesz okna? Mi znaczy. Mi. Chodź tutaj, tutaj jestem. Za tobą. Halo, tutaj jestem, chodź. Patrz, jaki jest. No chodź. No chodź tutaj. <laughs> Idziemy. No, co? Chcesz zaraz dosłać?
Nie.
No. Podobno mówią w legendach, nie wiem skąd ja to pamiętam, że jestem wytrwałym tym wojownikiem. Więc warto ze mną nie walczyć. Dobra, ja tutaj widziałam tabliczki, bo ja się odrodziłem gdzieś fa- tam, o tam nad rzeką, widzicie już chyba. Dobra, najpierw sobie pójdziemy nad rzekę. Nie, to jest mine, czyli kopalnia. Nie, to, bo tutaj jest kopalnia. W ogóle co to... Yy, kulka, idziesz?
No.
No dobra, idziemy, idziemy na stawek. Idziemy tutaj. O, fajne, co tu jest? Wędeczka, ale tylko jedna, więc nie wiesz. Tylko chciałam pokazać widzom, że tutaj jest. Yy, tylko nic tam nie bierz z, z tej skrzynki, dobra? Dobra? Nic nie bierz ze skrzynki, tylko, dobra?
Tylko patrzę.
Dobra, tylko patrzysz. Yy, masz jedzonko?
E, Nie, nie. Tak, po owcy, tylko jedno i wełnę.
Ale nie, nie, to dobra, to dobrze. Tylko tak, tak na zapas, żebyśmy potem mieli. Tutaj jest tylko łódeczka, więc chodź kulka. Yy...
Właśnie ja nie umiem prowadzić łódką.
No i bardzo dobrze, bo mi nie odpłyniesz tutaj za daleko. <laughs> Ludzie, jak tak żartuję, że nie wiem. Dobra, dzisiaj po prostu będziemy zwiedzać sobie nowy domek. Jeśli chcecie, żeby to było właśnie taki normalny już survival, żeby nie, nie żeby to po prostu taki nowy survival, no to napiszcie, choć w sumie tutaj mamy, nie wiem co tu będzie do robienia, no bo wszystko <laughs> mamy już zrobione. Yy, więc tyle, no. Tyle motyle. No, a tutaj mam tą farmę, co mówili, dobra. Ale dobra, kulka, yy, wycofujemy się i wiesz co zrobimy? Chyba będziemy musieli, nie no, w sumie to wszystko chyba na tej, mm, nie wiem, po prostu wszystko. I tam nic nie jest ze skrzynek, pamiętaj.
Ale ja bym chciała to zebrać, bo mam tylko jedno.
No dobra, to, dobra, to, to, to co masz pomysł? Jaki masz pomysł? Co możemy teraz robić? W ogóle gdzie? A, dobra, tam jesteś. Ale jak my się tak daleko słyszymy, my chyba mamy jakieś na, nauszniki na, na uszach. Poczekaj, coś wydubię w uszu. A nie, tak, tak, mam jakieś nauszniki. Dobra, weź sobie wydłub w nosku, czekaj. Tak, tak, mam, masz coś, więc mam takie słuchawy ekstra, ekstra. Dobra, idź. No idź. No idź! Coś się boisz. No na shifcie jesteś, ty kompletny noob jesteś.
Ej, nie mów tak na mnie, bo cię pobiję.
Dobra, dobra, nie będę. Dobra, dawaj.
Mam cię pobić?
No dawaj, nie, nie będziesz. Dobra, idź. Otworzę ci te drzwi.
No dzięki.
Sorry. Yy, dobra, idziemy. Idziemy na wycieczkę, bierzemy misię wteczkę, a misiu fikomiku i wiecie co teraz zrobił Elo. Chodź tutaj, idziemy. O, w ogóle to jest mine. Dobra, tylko ja y, zaraz ci dam kilof. Masz, masz, masz. To, masz kilof ekwu. Masz w ekwipunku.
A, no to biorę sobie.
Dobra, idziemy na kopanie.
Jeszcze pochodnia.
Dobra, to ci, to, to ja będę miał, dobra? To ja będę miał. Ja będę miał kulka. Kulka!
No dobra, cię wyrzucę, masz.
Odul... Masz? Mam, wyrzuciłaś? No daj mi to! Daj mi te pochodnie.
Proszę, nie, nie.
No dałaś mi czy nie?
No proszę.
No do, schowaj do skrzynki, ludzie! Do skrzynki schowaj.
Nie będą nam potrzebne.
No dlatego je wezmę. Chodź, kulka. Mm. Kop.
Węgiel.
Kop węgiel, a ja teraz będę zwiedzał inne zakątki. W sumie tu jest wszystko oświetlone. W ogóle tutaj nie pamiętam. I tutaj się kopię.
Ha? Fajna ta kopalnia, w ogóle ja nic nie pamiętam, więc wiecie, yy, będziemy musieli zacząć, znaczy nie będziemy od nowa zaczynać, ale będziemy starali się rozbudować jakoś ten dom, nie wiem, płotki zrobić yy, przy tych, tych, wiesz, jakąś windę, wiecie, by, żeby to wszystko było zautomatyzowane. Dobra, weź się tam kopię, ja tutaj się skopię i po prostu, wiesz co, nie, to, to nie ma sensu, kulka, w sumie, prawda, to nie ma sensu.
No nie ma tutaj żadnych potworów.
Gdzie na potworów?
Nie, bo po prostu mówię, że tutaj nie ma w tej kopalni potworów.
No wiem, no ale chodźmy już stąd, bo widzowie będą się nudzić, a nie na tym nam zależy. A schowałeś do skrzynki węgiel?
Nie.
No to schowaj. I odłóż żelazny kilof i bruk i wszystko. Bo tutaj ma zapanować porządek, rozumiesz?
Mhm.
Dobrze? To chodź do mnie.
Tak, to sobie żyć.
A, ej, kulka!
Hmm.
Kulka! Mam cię stąd wywalić z serwera? No to chodź.
Połowę ci ryb.
No dobra, połów sobie te rybki, ale daj mi ten kilo.
Nie mogę zrobić.
No i bardzo dobrze, to chodź.
Dobrze, to tą domka.
Nie! Nawet się nie waż.
Żartuję.
Ja to wszystko robiłem.
Przepraszam.
Nie, no ty jesteś jakaś dziwna. Nie bij mnie, nie bijemy się. Daj mi kilof albo go sama schowaj.
No dobra, już daję ci.
Daj mi kilof i wszystkie.
Wszystko ci daję. Juhu!
Daj mi
Dobra, ci daję równo wszystko.
wszystko, co wykopałaś. I wędkę też.
Już.
Kamień też. No dobra, zachowaj sobie, ale nigdzie go nie stawiaj, dobra? Dobra, rozumiemy się?
Dobra.
Kolka, rozumiemy się?
Tak.
No, to dobrze.
A ty nie zamknąłeś drzwi.
Yy, gdzie nie zamknąłem drzwi?
Tu.
No to zamknij.
Nie, ty.
No ale kulka, no już nie przesadzaj.
Chyba ty nie przesadzaj, bo ty otworzyłeś.
O ludzie. Ty, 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 tym, tym, tyrym, tym. To ty! A nie myślałam, że mi zniszczyłeś. Gdzie ty jesteś?
Idę do domciu.
Aha, dobra. Dobra, co będziemy robić, kulka?
Ja została w kącie.
Będziesz znowu
Bo tak mi kazali rodzice do końca nocy.
do końca nocy. Jak już minęła noc, przecież widziałaś, że się przespaliśmy.
No tak. Teraz mam obowiązek, żeby iść do Netheru.
Nie, nigdy nie pójdziesz do Netheru, bo wiesz, że tam twoi rodzice zginęli Minecraftowi.
No tak.
Hmm.
Zapomniałam.
Teraz ja jestem twoim ojcem.
Bo
Dobra. Co na ten dziś robimy, córciu? Co chcesz robić?
chciała to zjeść.
To zjesz, no to idziemy do domu.
Już nie spadłam. Nie złamałam sobie nogę.
No to chodź tutaj. Chodź, chodź. Dobra, już ci uleczyłem, chodź, idziemy.
Ale dobrze, bo czego nie...
Chodź.
No, no ciągle papa.
Kulka.
Mogę zrobić tutaj ścianę.
Będzie ciężko. Powiem wam, widzowie, że będzie ciężko. Hmm.
Przepraszam, tato.
Nic się nie stało, na szczęście jestem daleko od ciebie. Oj, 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 kulka.
No, coś mi dobrze.
Chodź. Co ty, kulka, robisz?
No jestem już.
Nie jesteś? No dobra, sorry. Dobra, yy, co? Dobra, najpierw idziemy do łóżia. Łuzia, idziemy do łuzia, łuzia, ruzia.
Jest.
Zamykasz za sobą drzwi.
No bo ty to zrobiłeś.
Zamykasz drzwi.
No tak.
Kto ostatni, ten zamyka drzwi. Masz się posłuchiwać, bo cię wywalę z domu. Nie no, żartuję. Ale yy, no, więc tyle.
Dobra.
Nie chrap!
Cześć, tato.
Te w Min- Dobrze, że w Minecrafcie spa-
No bo ja to wiem.
yy, tutaj jest tylko głowę. Ja ci dam coś do jedzenia. Tutaj chyba nic nie ma. Dobra, chodź, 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 chodź tutaj.
Już chciałam.
Tutaj nic nie ma, idziemy.
Uuu.
Nie.
Wezmę sobie.
Nie, potem będziemy strzelać. W następnym odcinku będziemy eksploatować, a teraz będziemy tylko poznawać.
Dobrze. Chyba będziemy się uczyć. Bo ja nie umiem strzelać.
No, więc bardzo dobrze, więc dlaczego brałaś ten w ogóle wszystko? Dobra, yy, wiesz, wiesz co, chyba pójdźmy się, pożegnajmy z widzami. Yy, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, kulka. Kulka! Chodź tu. Kuleczka. Wiesz, poczekaj, bo ja, bo chyba, wiesz co, bo tutaj yy, chyba jest pokojowy. Yy, chcesz, żeby tutaj, dobra, na razie sobie darujemy potwory, wiecie? Chyba tutaj jest pokojowy, nie wiem, może zauważyliśmy, mi się nie chce sprawdzać. No, a y, kulka, chodź, przy, pożegnajmy się z widzami. Chodź tutaj przy tych, na łóżko i się pożegnamy z widzami. Chodź, kulka, na łóżko. Ja tutaj muszę wam zmienić, żeby było mnie widać i... Ej, nie bij mnie! E, ej, kulka! Kulka!
Kulka! Mówię ci coś! Uff, ta kulka. No niestety, kulka jest taka jest. Ja myślę, że wam się spodobał odcinek. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Zaznaczcie wszystkie powiadomienia. Wpadajcie na julierys kropka taserywy kropka com. Po prostu zróbcie zadanie dla was. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!